Witam na kanale Preper Corner. Dzień dobry. Jest 5 rano. Właśnie woda się gotuje na kawkę, herbatkę. Coś będziemy zaraz jedli. Tutaj dzisiaj spaliśmy, znaczy spałem. Spanie wykonane z worków na śmieci. No i do siebie związanych belek. Tą stronę opuszczałem na dół, na noc zamykałem się. Także był spad z tej strony, plandeka. No i piękny dzień. Słoneczko wstaje. Coś pięknego. Jestem nad Dunajcem. Pozdrawiam.